Monika Miller w nowym wywiadzie opowiedziała o swoich byłych związkach. Niestety nie wyglądały one najlepiej. Mężczyźni wiele razy zadali jej ból. Monika Miller jest wnuczką polityka Leszka Millera, byłego premiera z ramienia Sojuszu Lewicy Demokratycznej i byłego lidera tego ugrupowania. dwudziestodziewięciolatka zaskarbiła sobie sympatię opinii publicznej za sprawą barwnego wizerunku. Aktorka, modelka lubi eksperymentować ze stylizacjami i ma mnóstwo ciekawych tatuaży. Kto jest partnerem Moniki Miller? Obecnie Monika układa sobie życia u boku producenta muzycznego z Ukrainy. Pawlo Moskalenko i wnuczka byłego premiera mają podobne poglądy, o czym ta druga opowiedziała w wywiadzie dla magazynu Viva. Oboje są tradycjonalistami. A co ten termin oznacza dla gwiazdy? Kobieta pozwala mężczyźnie być głową rodziny, on bardziej skupia się na zarabianiu, ona tworzy dom i atmosferę. Ślub tradycyjnie w cerkwi, koniecznie biała suknia. No i przede wszystkim dzieci. Dużo dzieci, zdradziła. Monika Miller tkwiła w toksycznych relacjach z mężczyznami. W rozmowie z Vivą, Monika podkreśliła, że o ile w nowym związku jest szczęśliwa, to nie zawsze tak było. Niektóre relacje były tak złe, że zupełnie się poddała i nie szukała nowych znajomości. Jak się okazuje, mężczyźni wiele razy ją zranili. Moje dotychczasowe związki przyniosły mi tylko rozczarowanie. Toksyczne, niezdrowe, w których była manipulacja, oszustwa, zdrady. Bardzo byłam zawiedziona, streściła. Na szczęście w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Monika i Pawlo poznali się na imprezie u wspólnych znajomych. Dobrze im się rozmawiało. Już dzień później producent muzyczny napisał do modelki, by podtrzymać znajomość i zaprosił ją na spotkanie.